Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału Przepisy jak u babci. Jak cofniecie się do tyłu, to zobaczycie dwie transmisje, które robiłam, jak gotowałam kapustę na gołąbki, jak ją parzyłam i jak zaczęłam robić te gołąbki. Już zrobione były w garnku, jak postawiłam na gaz. Więc przepis na te gołąbki macie na moim kanale. To jest mój pierwszy przepis, jaki dałam na tym kanale. Przepis jak u babci. Jest to stary przepis, ma ponad sto lat. Ja go wczoraj troszkę zmodyfikowałam, bo do tego przepisu dodałam e, też czosnek. W moim przepisie na kanale Przepisy jak u babci, tutaj na tym kanale nie ma czosnku. Teraz jest czosnkiem i są bardzo pyszne. I jeszcze jedna taka modyfikacja, jak gotowałam te gołąbki, no to zalałam je nie rosołkiem warzywnym, tylko normalną wodą i dodałam trzy liście laurowe tak do wody, tak do tych gołąbków. I zapytam się męża, ciao Alessandro, o, saluti la gente.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak ci smakują?
Bardzo dobre.
Powiedz po włosku, in italiano devi parlare pure.
Super. Ah, molto buono.
Eh sì.
Buonissimo.
Mój mąż jest Włochem i jemu smakują, bardzo dobre. Je, jest, ja ugotowałam kalafiora, podsmażyłam na tym, na masełku i z bułką tartą. Także muszę Wam powiedzieć, że te gołąbki są rewelacyjne. Zapraszam do robienia tych gołąbków. Poza tym zostawię Wam link. Kto wejdzie na tego live'a, to zobaczy, jak się robi te gołąbki. Będzie link w opisie tego live'a. Jeszcze jedna sprawa, ja mam drugi kanał taki bardzo duży, tam mam kilkadziesiąt tysięcy ludzi zapisanych, półtora tysiąca filmów i tam mam bardzo duży wybór na e, świąteczne wypieki i, i dania. Także i tam jest też playlista świąteczna, także link na ten kanał, który się nazywa Mangiare u Ewki, zostawię Wam w opisie tego live'u. Życzę Wam miłej niedzieli i widzimy się na jakimś przepisie. Pa! Saluti. Ciao!
Ciao. Ciao.
Ciao, ciao. Okej, dobrze. Mhm. Finito. Ok.